Cześć, witajcie w firmie Motosport Parts i Print for You. Mamy dla Was dziś fajny produkt, jest to uchwyt magnetyczny w kratkę nawiewu. Siedzimy aktualnie w Mustangu. <coughs> Jest to akurat wersja G T, ale to nie ma znaczenia. Jeżeli macie takie wentylacje, mamy taki produkt dla Was. Jest idealnie dopasowany do tego samochodu. Mamy taką sobie kratkę, zobaczcie jak, jak to się montuje. Kratkę, tu jest takie wycięcie typowe dla Mustanga. Na każdej kratce takie, takie jest, jedno takie trochę wyższe, a u góry mniejsze. I teraz tak, uchwyt wygląda tak. On nie jest symetryczny. Wkładamy tą jedną, jedną częścią tutaj w kratkę, drugą wciskamy. O, i to jest tyle. I to działa. Co myślicie na ten temat? Do tego mamy yy, blaszki, jedna okrągła, druga prostokątna, yy, jedna jest z taśmą dwustronną, druga bez. Jeszcze głowicę mamy niedokręconą, ale oczywiście możemy ją sobie dokręcić, żeby tak nie latała. Jest to trzysta sześćdziesiąt stopni. Możemy sobie ustawić, jak nam będzie wygodnie. Kulka jest idealna pod wszystkie rozwiązania uchwytów, czyli jeżeli macie jakiś swój dedykowany uchwyt typu taki wkładany, to też możecie zastąpić naszym magnesem. Wszystko jest dostępne u nas na sklepie. Wysyłka jest od ręki. Zapraszamy.